Demon nawiedza twój dom. Opętana Annabelle wraca do gry. Wtedy Warrenowie, choć na emeryturze, zostają poproszeni o pomoc.
Obecność cztery to kulminacja emocji, napięcia i mroku.
To najmocniejsza i najstraszniejsza część całej sagi.
Opętanie żądzą władzy i pieniądza. Kiedy chcesz uciec na bezludną wyspę, na Galapagos, ale utopijne życie z dala od cywilizacji zamienia się w mroczną walkę o przetrwanie, kto jest największym wrogiem?
Inny człowiek. Film bazuje na prawdziwej historii niemieckich migrantów.
Opętanie skrajną ideologią. Widzę coś czarnego. To czarna komedia. Globalna pandemia, ludzie pozamykani w domach i ideologiczne różnice.
Eddington to film twórców kultowego Midsommar.
I pewnie stanie się dziełem, które przyszłe pokolenia będą wykorzystywały do analizy tego szaleństwa, które doprowadziło całe społeczeństwa do punktu krytycznego.
Z każdym opętaniem poradzisz sobie w Heliosie.